Yo, tak na szybko, co się dzieje u mnie? Wyjeżdżamy do Pragi, właśnie jedzie po mnie Ula z jej przyjacielem. E, ja tu jestem już spakowany, nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że widać. No i lecimy do Pragi na zawody I V L S. Nic, schodzę i widzimy się już z całą ekipą. Ulą, Szymonem i mną. I lecimy pięć godzin trasy do Pragi. Dobra, siema, zostały nam dwie godziny trasy do Pragi i tu mamy całą ekipę.
To siema.
Mamy Ulę, mamy Szymona i taką ekipą podbijamy kurwa Pragę.
Ogólnie się, ogólnie okazało się, że nam zmienili miejsce brązowienia i rejestracji, także jutro sobie troszkę pokrążymy. Ale no generalnie no Michała morale zajebiste, bo ma fajną formę, moje morale chujowe.
Ty, <laughs> weź przestań.
<laughs> Także zobaczymy, co z tego będzie, ale mamy motywację, żeby się nawpierdalać.
<clears throat> A Szymon już dzisiaj zaczyna carb loading.
Tak, jak zawsze.
Już zaczął!
A jutro o szóstej brązowienie.
Dokładnie tak. Widzimy się na miejscu. Jesteśmy już w Czechach, za jakąś godzinę będziemy na miejscu. Dobra, mamy jakieś czterdzieści minut do Pragi, w sumie to do apartamentu. Zatrzymaliśmy się na siusiu oraz na posiłek mój szósty, czyli przedostatni na dzisiaj. Kurczak z ryżem. Jakbyście się pytali, jak wygląda czeska stacja, to wygląda właśnie tak.
W kwalifikacjach ten, znaczy
Ładowanie.
Szczecina od dziewiątej.
No jak, ja tu już...
Zawijamy do apartamentu. Na apartamencie czeka mnie raport. Taki o malutki. Łóżko piętrowe. Jak dla dziecioka.
Yo, dzień drugi w Pradze. E, w sumie to taki pierwszy, bo wczoraj dojechaliśmy, zjedliśmy, zrobiliśmy raporty i skończyliśmy dzień. E, godzina ósma, ja już jestem po raporcie, ekipa poszła do Lidla na zakupy. Dzisiaj dzień weryfikacji. E, ja robię swój posiłek numer jeden, klejk ryżowy z białkiem i z bananem. Dzisiaj troszkę mniej jedzenia niż wczoraj, wczoraj było osiemset węgli. Najniższa waga dzisiaj, najniższe ważenie osiemdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt. E, co mnie mega zdziwiło, że po takim ładowaniu waga mi poszła w dół. Dzisiaj, e, w planach weryfikacje, odpoczywanie i w sumie tyle. Raportu rano wam nie dograłem, ale dogram wam kolejny, bo pewnie po trzecim posiłku czy po szóstym będę robił e, kolejne. A, no i ogólnie to będzie jeden vlog taki z całego wyjazdu do Pragi. Nie będę tego dzielił na części tak jak e, było to poprzednio, bo też tutaj e, trudniej z organizacją, trudniej z nagrywaniem. Wiecie, jak jestem z kimś na wyjeździe, to też e, nie mam ochoty tak często odpalać tej kamery, też nie ma okazji, żeby to robić, niż jak byłem samemu w Warszawie. E, więc po prostu będzie taki mega funny, mam nadzieję, e, spoko, luźny materiał z zawodów. Lecimy z tym dniem dalej. I tak to się prezentuje. Zabieram się za jedzonko.
Yo, idziemy na zakupy do Lidla i na krótki spacerek po pierwszym posiłku. Nie będę ukrywał, ale jesteśmy na takim lekkim zadupiu w Pradze. Więc najładniej tutaj nie jest, ale kroczki sobie porobię i widzimy się pewnie w Lidlu, może na mieszkaniu. Zakupy zrobione, już wam pokazuję, co kupiłem. Nic ciekawego, masło orzechowe, ee, ogórek, cukinia, baterie i przekąska na pozawodowego cheat meala, cheat day'a. Posiłek drugi na dzisiaj, jajko, ryż, warzywa i ketchup Heinz. Spacerek numer dwa przed raportem oraz jeszcze przed weryfikacjami, żeby zeszło z tego brzuszka, żeby raport wyszedł fajny. Taki typowo digest walk na trawienie. Posiłek numer trzy, ryż, kurczak i warzywa. A w tle książulo. Witam, jesteśmy w drodze na weryfikację i lecimy znów z całą ekipą.
Tam dzisiaj można więcej.
Jest Ulka, no, jest Szymon i zostało nam trzy minuty drogi. Let's go. Akcja!
A tutaj mamy ładowanie dla prawdziwego kierowcy, drivera, kulturysty, goferki z Lidla czeskiego. Moi drodzy, tutaj z kremikiem czekoladowym będzie jedzone.
Oczywiście, że będzie
Czekaj,
No ale my też byś,
jedzone.
zaświecę.
my, my szczerze też byśmy ojebali, co nie, Michał?
No, ja je załaduję w sobotę po zawodach.
Także,
Zostawię ci jednego.
<laughs> Mamy Artura.
także będzie test.
Ej, dobra.
Jak samopoczucie?
Pitna woda.
Jak samopoczucie, Artur?
Teraz dobrze, bo już kolejek zjadłem.
Artur już zweryfikowany, a my lecimy na weryfikację. O, kolejka jest spora. Ale podobno idzie szybko, Artur mówił. Przyszła pora na posiłek czwarty. Taki sam jak posiłek drugi, czyli kurcz-, kurczak z ryżem i jajkami. Nie, chyba mi nie siedzi bluza. Wezmę chyba po prostu koszulkę. Dobra, kupiłem sobie koszulkę i skarpetki. Dobra, jestem zweryfikowany. A pokażę wam, co kupiłem. Kupiłem sobie taką szarą koszulkę z merchu. Do tego skarpetki. Również z merchu. K G O. E, Z rejestracji dostałem koszulkę ze złotym logo. Papierek z moim imieniem. E, mapkę, gdzie są e, malowania, w sensie tanningi. Na rękę opaska. I jakaś woda do picia I V L S. No i oczywiście najważniejsze, czyli numerek sto czterdzieści cztery. <clears throat> Czekam na Ulę i posiłek piąty. Ryż, kurczak i warzywa. Zjem, e, Ula skończy się weryfikować i jedziemy na pretanning, czyli na brązowienie, nakładanie pierwszej warstwy dzisiaj, dzień przed zawodami. Dobra, jesteśmy już przy hali, e, zaraz wchodzimy na pretanning. Jesteśmy już przy hali, e, siódmej, czyli tutaj, gdzie będziemy malowani. Rozkładają na jutrzejsze targi. Tam jest wejście. No i mamy. Pięknie. Ogromna hala.
Ja już jestem pomalowany. Tam jest Martin, w drzwiach jest Kion. Zrobiłem sobie przed chwilą z nimi zdjęcia i w ogóle no jakby czuję się jak w bajce, czuję się, jakbym śnił. E, to wszystko jest unreal. E, ciężko to w ogóle opisać słowami, co się dzieje teraz w mojej głowie. Mega, mega, mega dobrze. Ja pierdzielę. Nadal na backstage'u czekam za Ulą, a tu mamy posiłek szósty. Po nim będzie robiony raport, jak dotrzemy do mieszkania oczywiście. Już lekko zmęczony jestem, bo od czternastej jestem na nogach, poza domem. Uh, it is what it is. Siema, właśnie lecimy już na halę, na brązowienie i na backstage. A dzisiaj show day. Widzieliście, jak forma się prezentuje. A, nic, widzimy się pewnie już na hali a, z Arturem. Trzymajcie kciuki.
Dobra, jesteśmy już na Expo. Mam ze sobą matę, mam plecak, wszystko, co potrzebuję i lecimy na tanning. Tu mamy Artura, odpoczywa. E, Ja lecę się brązowić. Yo, ja już pobrązowiony. E, czekam na start. Będę odpoczywał. Wyjście niby trzynasta, dwunasta, czyli jakieś dwie, trzy godzinki mamy. E, o, mega jest ciepło na hali, mega wygodnie. E, bardzo, bardzo na plus wszystko.
Number one hundred forty-four, Michal Dabrowski. Já jenom rychle představím, je tady ještě Noam Hazan, Ondřej Novák, Artur Sawiak, Nazar Varfolokiev a Benjamin Feierman.
one oh nine and one oh one switch. one twenty-nine and one forty-three switch. one twenty-eight and one forty-four switch. one twenty-eight and one forty-five switch. Front double bicep. Relax, one oh nine and one hundred switch. one oh nine and one oh one.
Abdominals and thighs. Relax, one oh nine and one twenty-eight switch. Your favorite classic pose.
First chance to make a pose down during the E V L S Prague competition. Please, floor is yours. For our competitors, velký potlesk. Díky moc, thank you very much. Please come back to the line.
No i po zawodach, ja już w koszulce. Eee, co? Mega spoko. Jestem z siebie zadowolony, bo poprawiłem formę z Warszawy. Wszystko wyszło tak jak ma. Nic, teraz odpoczywać, oglądać Artura na finałach, Ulę. I miejmy nadzieję, że też na finałach już e, walczącą o kartę. Artura tak samo. Kurde, jestem zadowolony z siebie. Nie ma co gadać. E, czy coś dzisiaj jeszcze ponagrywam? Zobaczę, ale nie obiecuję, bo chcę po prostu się pocieszyć chwilą tutaj targami, jedzeniem i wszystkim. O, czarny. Yo. Jesteśmy na targach. Ja już wrąbałem trochę rzeczy. Każdy sobie zdjęcie zrobił. Dobra.
Ocenka.
Mega dobra.
Haha.
Dobra, wychodzimy z targów. Co dograłem, to dograłem, nie nagrywałem dużo. Eee, trochę pojadłem, nie wiem, co teraz robimy, czy jedziemy na miasto, czy co.
No.
Fuck.
Mega. Dobra.
Dobra.
Dobra. <laughs>